Siemanko, niedziela, 3 lipca. Zaczynamy nasz długi pobyt i serię z budowy tarasu. Jak widzicie, tutaj urządziliśmy sobie z synem sypialnię, posprzątaliśmy sobie podłogę, rozwiesiliśmy sobie hamaczki, ponieważ mój syn jest mocnym alergikiem, o tak to nazwijmy, nie tyle może mocnym, co bardzo, bardzo, bardzo reaguje. W związku z tym na wszystkie jakieś tam takie kurze, pyłki i inne rzeczy, a domek wiadomo stary i zawsze przeżywał to, więc myśmy już w zeszłym roku cały rok wisieli w hamakach tutaj na zewnątrz. Dzisiaj postanowiliśmy, że w nowym domu zamieszkamy nowy dom. Zdziałaliśmy dzisiaj takie rzeczy. Przenieśliśmy tutaj specjalnie stół. To będzie stół już do robót blacharsko-dekarskich. Obok mam giętarkę, więc jakby tutaj wystarczy sobie odgruzować miejsce i podejście do niej, więc blaszki będę robił, wyginał, przygotowywał do obróbek. Rozebraliśmy stół, który był na tych kobyłkach, ponieważ on był bardzo niestabilny. Zrobiliśmy sobie z nich taki stolik nocny. No i mamy tą naszą sypialenkę. Mamy tutaj pierwszy, jeszcze niedokończony, ale pierwszy otworek. Wiercimy sobie już pierwszy otworek pod słupek. Na tej odległości będą słupki. Nie wiem, czy to widać, to jest 2 metry od ściany zewnętrznej, tak jak mówi projekt. Będzie 6 tych słupków. Tutaj jest tak rozmierzone już, że omijają mi wszystkie instalacje. Nigdzie nie muszę wiercić się na wysokości instalacji ani w pobliżu. Tu był ten stół, który zobaczyliście w środku, który będzie mi służył do robót dekarskich. Został przeniesiony. Zdjęliśmy z niego ileś tam naście blach trapezowych, 3-metrowych, które będą służyły za pokrycie tarasu. One leżą w tej chwili tutaj. Więc mimo że niedziela, o widzicie, tu jest blacha trapezowa. Mimo że niedziela, to troszkę żeśmy musieli popracować. Wstępniaczek taki. Kończymy na dzisiaj, nic więcej nie robimy, bo jest niedziela, trzeba odpocząć. Mimo że żeśmy tutaj przyjechali z klamotami, ze wszystkim. Dziś mieliśmy przyjechać wczoraj wieczorem, ale w końcu stwierdziliśmy, że to nie ma sensu na noc przyjeżdżać, przyjedziemy w dzień. Trochę sobie przygotujemy i od jutra start. Więc tak to wygląda. O tych wszystkich gadżetach, które były zrobione poprzednim razem, Wam opowiadałem. No i tyle. No. Jak będziemy coś działać, to na pewno będziemy kręcić i będziemy Was informować na bieżąco. Trzymajcie się ciepło, hej. Cześć kochani. Mamy poniedziałek. Seria długiego, długiego urlopu. Zaczynamy kombinować budowę tarasu.
W związku z tym, że mamy problem logistyczny jakby ze zgraniem koparki i dostawy zbiornika bezodpływowego pod szambo i tak dalej, i tak dalej, a nie mogę wykopać dziury w ziemi i zostawić jej tak na tydzień lub dwa, dlatego że ona się pozasypuje i będziemy i tak mieli szpadlowania kupę. W związku z powyższym Marek w tej chwili zaczął, będziemy to robić pewnie we dwóch na zmiany. Musimy wykopać sobie tutaj na całą szerokość tarasu rurę, wkopać rurę, tą wewnętrzną linię zasilającą wodę, ponieważ ona będzie pod tarasem. Jak zauważycie, tutaj mniej więcej dotąd będzie taras. Tu będą słupki betonowe wylane. No one są jeszcze nierozmierzone dokładnie, to jest na razie tylko tak circa about. Natomiast w tym miejscu będzie zakopana metr pod ziemią, metr, metr 10 pod ziemią będzie zakopana rura wodna, którą tam widać, żeby wyjść spod światła tarasu, ponieważ jak go zrobimy, żeby później już nie musieć tutaj pod tarasem włazić na czworaka i tak dalej, i tak dalej, jakiś nie uskuteczniać tutaj historii chorych. Więc na razie takie roboty ziemne, przygotowawcze. Zrobimy z tego pewnie timelapse'a jakiegoś. Trzymajcie się ciepło, hej. Godzina 17. Mamy wykopane na... Tam jest w jednym miejscu tylko wykopane na głębokość zadaną. Ale mamy wykopane tyle na spółę z Markiem. Ja sobie odpuściłem wiercenie tych słupków, bo tylko sobie przeszkadzamy. I będziemy tylko sobie jeden drugiemu w paradę wchodzili. W związku z tym wzięliśmy się we dwóch za kopanie na zmianę. Lekko nie jest. Ziemia się przez ten czas zdążyła mega zagęścić. No ale jesteśmy już częściowo poza krawędzią budynku, jak widzicie, bo tutaj musi być mniej więcej koniec tego wykopu. Także taka zabawa. No cóż, popatrzcie sobie, jak my tutaj z tym walczymy.
Siemandero. Ponieważ deszcz zaczął padać, przenieśliśmy się do środka. Madzia przykleja tą robotę ma dla filatelistów, że tak powiem. Przykleja te paseczki tutaj wzdłuż okien. Taką ma robotę, zajęcie takie dostała. Mareczek przyczepia nam folię, żebym mógł zaraz wejść i robić ocieplenie dalej. Tutaj została przerwa, no bo tu muszę wstawić... Czekajcie, żebym zebrał myśli. Tu muszę wstawić włas, tu muszę wymurować komin i takie tam historie. I teraz właśnie przechodzimy do historii, którą chciałem Wam pokazać. Coś działaliśmy dzisiaj w międzyczasie. Wczoraj nas RCB zapodało, że będą silne deszcze, ulewy i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym, jak zaczęło tylko kropić, to natychmiast przerwaliśmy zakopywanie tej rury, którą tu zakopywaliśmy. I wzięliśmy się za nic w zasadzie. To już było dosyć późno, więc odpoczywamy. Tutaj w tej glinie kopanie to jest dramat. Ale dzisiaj zostało to dokończone. Dzisiaj zostało, czekajcie, czekajcie.
O, teraz będzie coś widać. Zostało to dokończone. Tutaj nie widać, bo jest przysypane ziemią. Tutaj został otwór, żeby nie trzeba go było odkopywać do studzienki jakby. Metr 10 w dół jest jeszcze kawałek rówka. Natomiast tu od tej deski w prawą stronę wszystko już jest zasypane. Jeszcze nie zagęszczone, ale zasypane. W międzyczasie dzieciaki zaczęły wiercić kolejne otworki pod słupki. Tutaj mamy, ten jest jeszcze niedokończony, jeszcze trzeba ze 30 cm go wywiercić w głąb. A ja, słuchajcie, pojechałem i dokonałem zakupu. Nabyłem drogą kupna 20 pustaków wentylacyjnych. Tu część żeśmy zdjęli, dlatego że samochód by nam się w końcu zapadł pod ziemię razem z dachem. 20 pustaków wentylacyjnych kupiłem. Kupiłem włas razem ze schodkami, skrzynia. Kupiłem styropian, kupiłem siatkę i klej do styropianu. Dlatego, że do mnie dotarło wczoraj wieczorem, jak mieliśmy tę dwugodzinną pauzę przed kolacją, że przecież ja muszę tutaj na podmurówce już przykleić styropian, zamontować kratki, wloty i tak dalej, i tak dalej, bo później pod tym tarasem będę się czołgał i to wszystko robił bez sensu zupełnie, więc musiałem jechać szybciutko kupić 11 płyt styropianu. To jest styropian elewacyjny, ponieważ tu nie będzie żadnych uderzeń, nic się tu nie będzie działo. Więc styropian elewacyjny kupiłem, 5-centymetrowy, który spowoduje, że jak przyjdzie dziesiątka wełna powyżej, to nie będzie raz, że nie będzie tak dużego uskoku, dwa, że w jakiś tam sposób zostanie ta podmurówka wykończona. Tam, gdzie ją będzie widać, damy tynk mozaikowy. Tutaj nie ma takiej potrzeby, bo mówię, tu będzie wszystko pod tarasem, zostanie zaciągnięta tylko siatka, klej, ewentualnie czymś tam pomalowane po tym kleju, jak wyschnie, jeżeli zdążę, bo naprawdę w tym roku zależy nam bardzo na tym, żeby zbudować ten taras i mieć już tą część roboty z głowy. W przyszłym tygodniu może się dogadam, przyjedzie zbiornik szamba. Jak się dogadam z tymi ludźmi, bo no, to nie jest wcale, okazuje się, takie proste tutaj do nas dojechać, bo albo chcą przyjeżdżać przeolbrzymimi tirami, które tu nie wjeżdżają, albo sezon urlopowy, albo ja chcę maksymalnie 5-6 metrowe, 6 metrów sześciennych szambo, nie potrzebuję większego. No to też łacha, że takie małe, jakbym wziął dziesiątkę albo piętnastkę, to może byśmy się dogadali. I takie historie. No powiem szczerze, że nadal jeszcze ta branża chyba nie wyszła z czasów COVID-u, nadal jest to trochę nie tak, ale jestem dobrej myśli. No i cóż, przenieśliśmy się w związku z tym, że pada, nie wiem, czy to widzicie, ale naprawdę pada. Może nie jest to jakaś ulewa, ale mrzy, to nie jest moment, żeby pracować w tej chwili na dworzu. Przenieśliśmy się do wewnątrz. Tak jak mówiłem na poprzednich filmach, mamy tak ustawioną Tak mamy fronty robót porozkładane, że niezależnie od tego, czy pada, czy nie pada, mamy co robić, nie bałamucimy czasu. Tym bardziej, że my z Markiem dzisiaj musimy zjechać na chatę. Ja jutro mam nadzieję już ostatnią wizytę u lekarza, ostatnią przez jakiś czas. On ma jeszcze tam coś tam do pracy wysłać, jakieś sprawozdania, coś tam, coś tam. W związku z tym dzisiaj wieczorkiem zjeżdżamy na chatę, zostaną same dziewczyny, więc pewnie jutrzejszy dzionek będą wam dziewczyny tutaj opowiadać, co zdziałały i dlaczego tak wiele. Trzymajcie się ciepło, hej!